Jest 15 lipca, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze 5 dni info. Zapraszam. Biedronkowe konserwy rybne zawierały histaminę. Główny Inspektor Sanitarny we wtorek poinformował o wycofaniu produktów ze sklepów. Państwowa Komisja Badań Wypadków Lotniczych zajęła się wyjaśnieniem okoliczności wypadków szybowca ze skutkiem śmiertelnym. Maszyna rozbiła się 7 lipca w okolicy miejscowości Borsk. Szczęśliwym finałem zakończyło się poszukiwanie 10-letniej Mai. Zaginęła w środę wieczorem, a znalazła się w czwartek w centrum miasta. Nic jej nie jest. Marcin Rosiński został odwołany ze stanowiska prezesa Radia Wrocław. Taką decyzję podjęła we wtorek Rada Mediów Narodowych. Zastąpi go Anita Białek. Prezydent Andrzej Duda wziął udział w piątkowych obchodach upamiętniających 80. rocznicę pacyfikacji Sułkowic i Harbutowic. Dziękuję, że pamiętacie, że co roku przychodzicie oddać im hołd, że opowiadacie o nich dzieciom, że od samego początku nigdy nie zapomniano, przemawiał prezydent. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Dobrego dnia życzę.